Magda Gessler, jak na pierwszą polską restauratorkę przystało, uwielbia zabierać głos w sprawach kulinarnych. Jej komentarza nie mogło zabraknąć w kontekście zawartości świątecznego stołu. Wielu fanów Gessler będzie zaskoczonych jej daniami przygotowanymi na Wigilię. Magda Gessler nie znosi rutyny. Jej przebojowość i charakter, znany widzom kuchennych rewolucji, przysparza jej tysiące fanów, ale i hejterów. Nie rozdzielając emocji jedno jest pewne, Gessler pozostaje jedną z najbardziej wpływowych osób w branży gastronomicznej i kulinarnej. Wigilijny stół? Co postawi na nim Magda Gessler? Dobrych kilka lat temu Magda Gessler zadecydowała, że ograniczy stosowanie mięsa w swojej diecie. Z miejsca padły zapytania idące krok dalej, czy aby gwiazda przygotowywała się do całkowitego porzucenia mięsa i przejścia na wegetarianizm. Prowadząca kuchenne rewolucje przyznała, że nie przewiduje całkowitej rezygnacji z mięsa. Dziś jej dieta i postrzeganie jedzenia nieco się zmieniły. W jednym z ostatnich wywiadów przyznała się do stosowania diety wegetariańskiej, w którą zainwestowała za namową syna. Gwiazda rzuciła jednak swoją tezę nieco na wyrost, również moi przyjaciele lekarze twierdzą, że dieta wegetariańska minimalizuje ryzyko powstawania nowotworów. W związku z tym mocno ograniczyłam jedzenia mięsa. Moja dieta obfituje teraz głównie w warzywa i kasze. Uwielbiam awokado, pomidory, bakłażany, granaty, owoce mango i ubóstwiam maliny. Przez cały dzień piję też ciepłą wodę, przytacza jej komentarz tabloid Fakt. Jak dzisiejszy sposób żywienia przekłada się na wigilijny stół? W katolickim zwyczaju nie serwujemy wówczas dań mięsnych.
Przy dzisiejszych założeniach Magdy Gessler jest to krzepiąca wiadomość. Gwiazda skupi się na przygotowywaniu zup oraz dań na bazie kapusty. Zapytana o przygotowywanie menu świątecznego nie wyjawiła mediom, czy mięso pojawi się w bożonarodzeniowej zastawie. Nie podaję homarów ani krewetek. Na moim stole może za to znaleźć się dobry bulion z dorsza lub barszcz czerwony gotowany na pełnych kapeluszach prawdziwków oraz nieprawdopodobne uszka grzybowe. Bardzo ważna jest też kapusta, która przyjeżdża do mnie z Charsznicy i którą gotuję z pigwą, gruszką, cebulą, cynamonem i grzybami prawdziwkami, powiedziała w rozmowie z Faktem. Jedno wydaje się pewne, w tegoroczne święta Magda Gessler nie będzie przesadzała z mięsem.